I szlagierowo jest wśród nas. Była to Bernadeta Kowalska i przyjaciele ze szlagierem Dziadek. Pozdrowienia dla wszystkich dziadków i oczywiście zdrówka, szczęścia i słodyczy Geno i Lista Szlagierów życzy. Kolejne szlagierowe koncerty przed wami. Pożegnanie lata Oktoberfest. Już 27 września w Szymocicach kole Raciborza. Wystąpią Bernadeta Kowalska i przyjaciele, Książę Lipin, Masztalscy, BAR, Damian Holecki oraz Mirosław Szołtysek. Prowadzący Gracjan Homeniuk oraz Peter Scholz z Radia Vanessa. A dla tych, co głosują na szlagiery i wysyłają SMS-y, my mamy upominki. Bilety wstępu na Oktoberfest 27 września w Szymocicach koło Raciborza.
Sponsorem nagród jest ośrodek wypoczynkowy Aquabrax w Szymocicach. Telefon 32 410 20 85.